W tym odcinku już wkrótce poznamy uroki nadmorskiego miasta Wlora. Odwiedzimy jedną z najpiękniejszych plaż w Albanii. Poczujemy klimat średniowiecznej warowni. Kolorami oczarują nas albańskie saliny. Pokażemy miejsce, gdzie można spotkać flamingi i starożytne miasto, które wychowało pierwszego cesarza Rzymu. Zapraszamy Was w podróż do miejsc, które przez lata skrywały się przed światem. Od dzikich górskich szczytów, przez malownicze doliny, kamienne uliczki miasteczek, aż po turkusowe morskie wody.
Witamy w Albanii, czyli Mire se vini në Shqipëri. Czy Albania to kraj górski czy nadmorski? Tradycyjny czy nowoczesny? Wschodni czy zachodni?
A może wszystko w jednym. To kraj wielu kontrastów. Zobaczcie go razem z nami w naszej dwutygodniowej podróży po Albanii.
Kraj wielkich bohaterów, szalonych przywódców i silnych mieszkańców. Starożytnych tajemnic, które przenikają współczesne życie. Autentycznych miejsc, gdzie każda chwila niesie ze sobą historię. Harmonii kultur, religii, szacunku dla różnorodności. Albania czeka na tych, którzy pragną odkryć jej wielobarwną mozaikę. Zaczynajmy! Albania. Część czwarta. Wlora i okolice. Kontynuujemy naszą podróż po Albanii, poznając najciekawsze miejsca tego kraju. W poprzednim odcinku pokazywaliśmy miasto Durres. Pozostajemy na wybrzeżu. Obecnie jesteśmy w kolejnym słynnym nadmorskim kurorcie. Mieście Wlora. Wlora jest jednym z największych miast albańskich. Mieszka tu około stu trzydziestu tysięcy mieszkańców. To miasto portowe i dawna stolica Albanii. Wlorę można podzielić na dwie części. Stare miasto z zabytkami i ważnymi miejscami oraz część nadmorską, związaną z turystyką i portem. Rozpoczynamy poznawanie Wlory właśnie od tej strefy. Miasto tu stara się bardzo upodobnić do wielkich kurortów śródziemnomorskich. W tej części przejeżdżamy szerokimi drogami w otoczeniu okazałych palm. Turyści mogą spacerować wzdłuż morza szerokim deptakiem. Jest tu także niewielka plaża, jednak nie jest to najlepsze miejsce do tego typu rozrywki. Plażowicze powinni raczej udać się poza tę strefę miejską. Tam plaże są o wiele ładniejsze. Jeszcze się na nie udamy. O poranku jest tu niewielu mieszkańców i turystów. Ci, którzy się pojawiają, zmierzają w stronę przystani, skąd można wybrać się na wiele rejsów. Wzdłuż wybrzeża lub na pobliską wyspę Sazan, półwysep Karaburun czy do Włoch.
Port we Wlorze jest zaraz po Durres najważniejszym portem w kraju. Port w latach dziewięćdziesiątych po upadku komunizmu w Albanii był świadkiem masowych ucieczek Albańczyków do Włoch. Z miejsc poświęconych historii możecie już tutaj wybrać się do Narodowego Muzeum Niepodległości. W budynku muzeum podpisana została Deklaracja Niepodległości Albanii w tysiąc dziewięćset dwunastym roku. Chcąc poznać Wlorę bardziej, trzeba udać się jakieś trzy kilometry na północ. To właśnie tu znajduje się Stare Miasto. W odnowionych, wąskich uliczkach, wśród kolorowych, niewysokich budynków można poczuć klimat Albanii. Wlora ma wielowiekową tradycję. Miasto założono już w szóstym wieku przed naszą erą jako grecką kolonię Aulona. Była ważnym portem w czasach rzymskich i bizantyjskich. Wlora była pod panowaniem Normanów i Turków osmańskich. A w tysiąc dziewięćset dwunastym roku to właśnie tu, we Wlorze, ogłoszono deklarację niepodległości Albanii. O ważnych historycznych wydarzeniach przypomina Plac Flagi. Stoi na nim okazały pomnik niepodległości. Siedemnastometrowa rzeźba przedstawia delegatów walczących o niezależność. Znajduje się tu też pomnik Ismaila Kemali, głównego działacza niepodległościowego i pierwszego premiera Albanii. Nieopodal pomnika niepodległości można obejrzeć pozostałości murów starożytnej Aulony. W obrębie pięknie wyremontowanego Starego Miasta wybrać się także możecie do Muzeum Historycznego. W odkrywaniu dziejów tutejszej kultury pomoże wizyta w Muzeum Etnograficznym. Zawsze wcześniej trzeba sprawdzić godzinę otwarcia takich miejsc. Albańczycy mają w środku dnia siestę, więc miasta między godziną dwunastą a szesnastą się wyludniają, a wiele miejsc jest zamkniętych, co utrudnia zwiedzanie. W wielu miejscach Albanii zauważycie zawieszone na domach różne maskotki, lalki czy misie. Albańczycy są bardzo przesądni. Te zabawki mają chronić przed, w tłumaczeniu, złym okiem. Złe oko to zazdrość, zawiść czy ogólnie zła energia.
Najcenniejszym zabytkiem Starego Miasta we Wlorze jest niewielki, ale znaczący meczet Muradia. Pochodzi on z szesnastego wieku. Został zaprojektowany przez nadwornego architekta sułtanów Turcji. Architektura jest typowa dla wczesnego okresu islamizacji ziem albańskich. Co ważne, meczet przetrwał okres komunizmu i eliminowania religii z życia narodu, ponieważ uznano go za dziedzictwo narodowe i urządzono w nim muzeum. Obecnie funkcjonuje wciąż jako miejsce modlitewne. Kiedy już poznacie najważniejsze zabytki Wlory, historię miasta i całej Albanii, to warto odpocząć na licznych plażach. Jak już wspomnieliśmy, te najładniejsze jednak nie znajdują się na wysokości samego miasta. Na południu nadmorski pas jest węższy, bardziej kamienisty, ale też i urozmaicony. Na północy do dyspozycji szersze i piaszczyste plaże. Wybrzeże Wlory to około dziewiętnastu kilometrów plaż i to właśnie tu przebiega granica między Morzem Jońskim a Adriatykiem. Kiedy nadchodzi wieczór, to moment, by zasiąść w Albanii do stołu. Wybieramy polecaną nam z wysokimi ocenami restaurację tradycyjną Wani. W sezonie jest tłumnie oblegana przez wygłodniałych turystów. Na przystawkę zamawiamy tu nadziewane papryki, tu podane w formie krojonych, grubych talarków. Jako że jesteśmy nad morzem, to muszą być owoce morza. To już krewetki saganaki, sporej wielkości okazy krewetek podane w sosie pomidorowo-serowym. To danie ma rodowód grecki. Na koniec smażone owoce morza, ryby, skorupiaki. Mamy wrażenie, że jest tu właściwie wszystko, co udało się złowić. Niezwykle sycące. Wieczorem liczne restauracje i bary zapełniają się po brzegi. Kiedy zapada zmrok, wszystkie mankamenty albańskich miast są mniej widoczne. Może mniej doskwiera spory ruch na ulicach, a ludzi przybywa także i na chodnikach i deptakach. Na zatoce Wlory cumują pod księżycem mniejsze jachty i spore statki.
Spragnieni życia nocnego wypełniają nadmorski bulwar. Pusty za dnia spory plac przy deptaku teraz zapełnia się wszystkimi spragnionymi dobrej zabawy. Teraz już rozumiemy, dlaczego jest tak duży. Śpiewy i tańce wciągają do zabawy zarówno Albańczyków, jak i turystów. Czy można lepiej wyrazić albańską duszę? Zawsze chętną i do śpiewu, i do zabawy. Dumną z historii i kultury. Już chcieliśmy się włączyć do tej zabawy, ale to wymagałoby nauki tego specjalnego tańca i kroków. Jednak albańska zabawa jest bardzo wciągająca i choć może nieco na uboczu, to i tak daliśmy się wciągnąć w wir bałkańskich rytmów. Być może oglądającym to teraz, siedzącym w fotelach widzom, trudno to zrozumieć. Ale będąc tutaj, każdy da się porwać do zabawy. Albańczycy cieszą się życiem i to jest zaraźliwe. No już może wystarczy. Trzeba mieć siłę na kolejny dzień wyprawy. Czas wybrać się poza miasto Wlora. Wiele osób twierdzi, że okolice są nawet ciekawsze niż sam kurort. Docieramy do kanionu Gjipe, który kończy się wyjątkową atrakcją. Z głównej trasy zjeżdżacie drogą do parkingu, a potem czeka ponad dwukilometrowy marsz, bo przejadą tylko porządne samochody terenowe. Ale wędrówka kończy się taką przyjemnością. To jedna z najpiękniejszych plaż Albanii, Gjipe. Niezwykle urokliwa plaża jest piaszczysto-kamienista. Poza sezonem nie ma tu prawie nikogo. A w sezonie, jak widać, jednak cywilizacja dotarła. Są leżaki do wynajęcia, są nawet niewielkie bary, czy raczej budki. Wiele osób decyduje się tutaj także na nocowanie pod namiotem. Jest dostępny kamping. Plażę można także zobaczyć od strony morza, wybierając rejs łodzią, która dopłynie do tego miejsca. Odwiedzenie plaży Gjipe to całodzienna wycieczka. Kierujemy się dalej na południe, wzdłuż wybrzeża, zwanego już tutaj Rivierą Albańską. Docieramy do zatoki Porto Palermo. Znajduje się tu imponujący zamek. Twierdzę Porto Palermo zbudowano na półwyspie połączonym z lądem krótką groblą. Uważa się, że zamek został wybudowany w osiemnastym wieku przez Alego Paszę, możnowładcę osmańskiego.
Legenda mówi, że był prezentem dla ukochanej żony. W razie potrzeby był też bazą wypadową do ucieczki na zachód. Jednak część historyków dowodzi, że zbudowali go wcześniej Wenecjanie, choć fortyfikacje mogły istnieć tu jeszcze wcześniej. A Ali Pasza dokonał jedynie rozbudowy. Na adriatyckim i jońskim wybrzeżu Albanii znajduje się wiele zamków. Są przykładem typowych dla historii Albanii zmagań między wpływami wschodnimi i zachodnimi. To pamiątki po imperiach bizantyjskim, weneckim i osmańskim. Twierdza ma kształt trójkąta o boku sześćdziesięciu metrów. Dolny poziom jest niemal w całości nakryty stropem. Jedynie od południowego zachodu fort posiada odkryty, powiedzielibyśmy teraz, taras. Rozciągają się z niego piękne widoki na morze i zatokę. I niewielką tutejszą plażę. We wnętrzach można poczuć atmosferę dawnej twierdzy. Panujący półmrok dodaje tajemniczości. Przechadzamy się tu prawie w milczeniu. Wewnątrz zachowano surowość wielowiekowej warowni. W najnowszej historii twierdza w Porto Palermo była punktem internowania osób, które naraziły się komunistycznej władzy Envera Hodży. Tyle historia. A turyści zwracają tu szczególną uwagę na wyjątkowe widoki. Szczególnie wnikliwi obserwatorzy mogą wypatrzyć tu ciekawe kręgi. To działająca tu akwakultura. Farmę rybną stworzono w dwa tysiące czwartym roku. Hoduje się tu doradę. Zatoka Porto Palermo nadaje się doskonale do tego rodzaju działalności. Jest głęboka i naturalnie chroniona przed silnymi prądami. Działalność nie jest jednoznaczna. To, co dobre dla hodowli, nie do końca służy rybom i rybakom poza wydzielonym obszarem. Ale to już opowieść na zupełnie inną okazję. Ze względu na strategiczne położenie, Zatoka Porto Palermo była wykorzystywana w celach obronnych od czasów starożytnych, poprzez drugą wojnę światową aż do czasów współczesnych. W tym miejscu znajduje się unikatowe miejsce na mapie Albanii. To tunel Porto Palermo. Powstał w czasach komunizmu w Albanii za rządów dyktatora Envera Hodży. Jest uważany za bunkier dla okrętów podwodnych, choć jego główną funkcją była raczej baza domowa dla szybkich jednostek szturmowych. Wodny tunel został wydrążony w poprzek góry. Ma długość sześćset pięćdziesiąt metrów.
Jedno wejście otwiera go na pełne morze, drugie zlokalizowane jest w zatoce. Tunel budowano w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem. Po upadku komunizmu stopniowo niszczał. Przez trzydzieści dwa lata pozostawał zamknięty za stalowo-betonową bramą. Otwarto go oficjalnie miesiąc przed naszym przybyciem. Są plany stworzenia z tego miejsca oficjalnej atrakcji turystycznej. Oficjalnej, bo nielegalnie wielokrotnie do środka już się zakradano. Udajemy się teraz na północ od miasta Wlora. Tutejsze wody Morza Adriatyckiego utworzyły płytką i rozległą lagunę Nartes. Ma powierzchnię ponad czterdziestu kilometrów kwadratowych. Zmierzamy w stronę wyspy Zvernec, położonej na tej lagunie. Naszym celem jest bizantyjski klasztor. Wyspę łączy z lądem długi, wijący się pomost. Kiedyś był tu zwykły, prosty most, ale ta forma wydaje się zdecydowanie bardziej odpowiednia. Już sam spacer jest przyjemnością. Docieramy na wyspę. Postawiono tu w trzynastym wieku klasztor bizantyjski świętej Marii Panny. W centralnym miejscu znajduje się prawosławna świątynia, znana też jako Cerkiew Zaśnięcia Najświętszej Marii Panny. Klasztor stanowi jeden z ważniejszych ośrodków prawosławnych w Albanii. Dawniej klasztor uznawany był za miejsce uzdrowień. Przybywały tu całe rodziny z chorymi na gruźlicę czy choroby psychiczne. Postawiono nawet odrębny budynek, w którym mogli przebywać chorzy. Miejsce to pełniło swoje funkcje religijne aż do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku, gdy władze komunistyczne Albanii zakazały w kraju religii. A to miejsce przekształciły w więzienie dla opozycjonistów politycznych. Po upadku systemu przywrócono klasztorowi funkcje sakralne, jednocześnie zapraszając także turystów. Laguna Nartes jest także ważnym miejscem pod względem bioróżnorodności przyrodniczej o znaczeniu międzynarodowym. Miejsce zostało włączone w skład obszaru chronionego krajobrazu Vjosa Nartes. Laguna Nartes, oprócz innego ptactwa, zamieszkuje także około trzech tysięcy flamingów. Trudno je wypatrzeć, bo stronią od turystycznie obleganych miejsc. Ale kiedy się trochę poczeka, to można mieć to szczęście.
Wyjątkowe ukształtowanie terenu, warunki geograficzne i naturalne, a także istnienie laguny pozwoliły stworzyć na tym terenie saliny. Dar słońca i morza. Teren niestety nie jest przeznaczony do turystycznego zwiedzania. Pozostawiamy na boku wszystkie procesy fizyczne pozyskiwania soli, bo widok salin to wręcz poezja. Paleta barw tworzy magiczny obraz. Połyskująca powierzchnia wody jest niemal nieruchoma. Jakby bała się zburzyć swój doskonały wizerunek. Każde ziarenko śnieżno-białej soli zdaje się mieć w sobie kawałek albańskiego słońca i wiatru. Pięknej natury. Udajemy się dalej na północ, by poznać jeden z największych albańskich zabytków. Miejsce nazywane Pompejami Albanii. Greccy osadnicy w szóstym wieku przed naszą erą zbudowali tu miasto na cześć Apollina, greckiego boga piękna, muzyki i poezji, nazwane Apollonią. Położenie nad rzeką Wiosą, utworzenie tu portu rzecznego i połączenie z morzem stworzyło ważny ośrodek handlowy. Rozwój pozwolił nawet na wybijanie własnych monet. Po zajęciu przez Rzymian w dwieście dwudziestym drugim roku przed naszą erą znaczenie Apollonii jeszcze wzrosło. Powstała tu znana w całym starożytnym świecie Szkoła Sztuk Pięknych. Była tu jedna z największych bibliotek w świecie rzymskim. Apollonia leży na odcinku Via Egnatia, długiej na tysiąc sto kilometrów drogi rzymskiej łączącej porty nad Adriatykiem z Bizancjum, dzisiejszym Stambułem. Z miasta, które zamieszkiwało ponad czterdzieści tysięcy mieszkańców, niewiele zostało, ale odkryto dopiero osiem procent. Jednym z najlepiej zachowanych zabytków jest Odeon, czyli amfiteatr z drugiego wieku przed naszą erą. Odkopano go w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku. Największą uwagę zwracają ruiny Buleuterionu, gdzie znajdowała się siedziba Rady Miejskiej. Ścianę frontową z kolumnadą, częścią tympanonu i schodami zrekonstruowano przy użyciu zachowanych fragmentów.
Tu znajdowała się stoa, hala kolumnowa z zadaszeniem wspartym na dwudziestu trzech kolumnach. Hala miała długość siedemdziesięciu pięciu metrów. Służyła spotkaniom towarzyskim i naukowym. Juliusz Cezar przysłał tu do Apolonii swojego adoptowanego syna Oktawiana na naukę. Tu więc wychował się pierwszy cesarz rzymski Oktawian August. Później zwolnił Apolonię z podatków w ramach wdzięczności za naukę. Miasto rozwijało się prężnie do trzeciego wieku. Wtedy nastąpiło trzęsienie ziemi, które zmieniło brzeg rzeki Wiosa. Od tej pory Apolonia zaczęła podupadać. Bez dostępu do morza straciła znaczenie handlowe. W regionie zapanowała malaria, która spustoszyła miasto. Zwiedzanie tego miejsca rozpoczyna się od kompleksu, który nie jest zabytkiem starożytnym. Zabudowania pochodzą z okresu bizantyjskiego. Klasztor Świętej Marii wzniesiono w trzynastym wieku, wykorzystując materiał z budowli antycznych. W centralnym miejscu stoi kamienno-ceglana cerkiew zbudowana na planie krzyża. Wokół cerkwi położone są kamienne budynki klasztorne. Krużganki doprowadzają nas do Muzeum Archeologicznego. Można tu oglądać część odkopanych rzeźb i przedmiotów. Siedzimy na kamiennych ławach starożytnego amfiteatru. Dobrze tu znaleźć chwilę na zatrzymanie się, pomyśleć o tym wyjątkowym miejscu. W tym odcinku pokazaliśmy Wam, jak wygląda nie tylko starożytne miasto Apolonia, ale i współczesne miasto Wlora. Pokazaliśmy, jak ciekawy jest cały region. Czas już wstać z tej widowni i ruszyć w kierunku kolejnych przygód. W następnym odcinku naszej podróży po Albanii pokażemy Wam zabytkowe miasto Berat. Zobaczcie także pozostałe części serii o naszej podróży po Albanii. Będzie nam miło, jeśli zdecydujecie się na subskrypcję naszego kanału i pozostawicie kciuk w górę czy komentarz. Tymczasem mówimy do zobaczenia.